Nadszedł czas na jeden z moich ulubionych corocznych punktów, czyli przetestowanie składu zbudowanego z kart najczęściej używanych przez graczy. Co jasne, bazujemy wyłącznie na danych z rynku transferowego, czyli te karty są popularne, bo gracze sami chcieli nimi grać i je kupowali, a nie grali nimi przez to, bo trafili je niewymienne w paczce i z braku laku szkoda im było sadzać je na ławce rezerwowych, więc ciekawe, ilu zawodników z tego zespołu odgadniecie. Myślę, że większość kart nie jest trudna do przewidzenia i zaczynając od Mignon, to jest w sumie jeden z trudniejszych przypadków, ale jego obecność jest logiczna, no bo w Premier League czy La Liga jest wybór wśród bramkarzy, a Mignon, chociaż wcale nie jest najlepiej grającym golkiperem, to nie dość, że jest Francuzem, samej Serie A daje zgranie takim zawodnikom jak Thuram czy Leao, więc prawdopodobnie to postawiło go na piedestale. Idąc dalej, Ferland Mendy. No absolutnie bez zaskoczeń, no dobrze przynajmniej, że ten gość nieco częściej trafia się w paczkach i faktycznie jest tyle jego kart, że gracze nie mają problemu z jego zakupem. Idziemy dalej, no ale nie opuszczamy Francji, bo najchętniej wybieranym środkowym obrońcą jest na ten moment William Saliba i to też nie jest chyba żadną niespodzianką. Natomiast ciekawsze jest, że już jego partnerem, a także najniżej ocenionym piłkarzem w tym składzie został Van de Ven, który faktycznie jest bardzo wyjątkowym obrońcą, szybkim, ogromnym, całkiem silnym i ogólnie grającym lepiej niż podaje overall. Natomiast Holendra cały czas goni Koundé i możliwe, że po premierze tego filmiku to Francuz rzuci go z drugiego miejsca. No ale zamykając już defensywę, nie było innej opcji, no to musiał być Kyle Walker. Hakimiego nie da się zbytnio ciekawie zgrać, bo w ligę trochę zawiewa nudą, z Frimpongiem jest podobnie i jak to zwykle bywa, na piedestale stanął Anglik, którego co ciekawe także goni Koundé. Wchodząc w drugą linię, zdecydowanym liderem na lewej pomocy, jak i lewym skrzydle jest Nico Williams, który zyskał sobie popularność dzięki fantastycznie wyglądającej jak na start gry karcie. Obok Hiszpana ląduje Frenkie de Jong, czyli najchętniej ogrywany środkowy pomocnik w FC 25, którego w przeszłości także oglądaliśmy już w podobnych składach, więc obecność Holendra absolutnie nie zaskakuje. I ciekawsze jest już pojawienie się Bellinghama, no bo to w końcu karta oceniona aż na 90, a mimo to tania i trafiająca się w paczkach tak często, że nawet biedni gracze nie mają problemu, by po nią sięgnąć, więc z odpowiedniej perspektywy to jednak nie najlepiej świadczy o Angliku, no ale o czym tu mówić, skoro do składu najczęściej używanych kart w tym roku załapała się nawet kobieta, Patricia Guijarro, której gracze dawali szansę najpewniej przez fakt, że ma świetne statystyki, jest tania, a do tego posiada styl gry długie podania.
No tyle w temacie, a zamykając drugą linię widzimy już trzeciego piłkarza z Realu Madryt, którym jest Rodrigo. No ale faktycznie Brazylijczyk ma w tym roku parę atutów, by wzbudzić zainteresowanie graczy i wręcz awansował do grupy zawodników z walkoutem. Aczkolwiek to nie jest najważniejsze, bo najważniejszy jest fakt, iż zamykając tę drużynę, na ataku ukazuje nam się najczęściej używana do tej pory karta w FC 25, należąca do Griezmanna. Napastnik Atletico znowu cieszy się popularnością, ale chyba mimo wszystko można odbierać to jako pozytyw, bo jednak jest to napastnik mający tylko 80 tempa, więc nie ma tutaj promowania mega pace'a, a gracze i tak sami z własnego wyboru kupowali tak często Griezmanna do swojego składu. Natomiast ten nasz finalny skład najczęściej używanych kart wcale nie wygląda najgorzej i wręcz ma aż 29 punktów zgrania, więc na pierwszy rzut oka nadaje się do gry z marszu i jedyne co, no ja nie wiem, kto to jest ta Patrycja, no bo tak jak większość osób nie interesuje się kobiecym futbolem. W każdym razie ten zespół jak na drużynę za raptem około 300 tysięcy monet, bo tylko tyle kosztuje obecnie ta ekipa, z czego jakąś 1/3 tej kwoty pochłania Saliba, spisuje się faktycznie całkiem nieźle, a też obecność zawodnika Arsenalu ma swoje wielkie plusy, ponieważ wszyscy już wiemy, jak dobry jest on w tej grze i co za tym idzie, Francuz daje tej linii obrony stabilizację. Natomiast czego by on nie zrobił, nie da się ukryć, że największą gwiazdą tego składu i tak jest Griezmann. Ten gość do tej pory strzelił mi już sporo bramek, ale dopiero nagrywając ten filmik miałem okazję zagrać nim pierwszy raz i na własnej skórze przekonałem się, jakim jest on ukrytym rzeźnikiem, no bo to jest piłkarz mocno osadzony w mecie gry, niby słaby fizycznie, ale za to tak poruszający się po murawie, że nawet gdy czasem próbuje złapać go za fraki Van Dijk, Francuz przebiega mu pod pachą. Dribbling Griezmanna jest świetny, no i zresztą dzięki niemu on czasem gra sam. Na przykład na tym klipie w tle wrzuciłem randomowo, nonszalancko piłkę w pole karne, bez nadziei na cokolwiek sensownego, a Griezmann zgasił ją piętą i wyłożył sobie do takiego strzału, że w tej sytuacji nie miał prawa się pomylić. No zresztą te strzały, nie dość, że są świetne i nawet słabsza noga oceniona na 3 gwiazdki jakoś nie kuleje, to wszystko wspomagane jest przez złote finezje i Francuz nie ma problemu, by tą słabszą nogą zdobywać gole sprzed pola karnego. No do tego w tej swojej ruchliwości nigdy nie powiedziałbym, że Griezmann ma tylko 80 tempa, bo często nie mogli dogonić go nawet boczni obrońcy, więc zabawa tą kartą to była prawdziwa przyjemność i nic dziwnego, że gracze tak chętnie po nią sięgają, no ale jednocześnie Griezmann sprawił, że w tym zespole nikt nie wyróżnia się już tak jak on, bo na przykład ten Bellingham, no to niby jak na swoją cenę jest ok, ale jakbym miał zamiast niego w składzie kartę Lees-Melou za Ligę Mistrzów wartą 15 tysięcy monet, to by mi raczej nie zrobiło wielkiej różnicy. Nico Williams, świetne tempo i fantastyczny dribbling, ale słaba siła sprawia, że grając nim trzeba unikać kontaktów fizycznych i jest to zawodnik nadający się głównie do uciekania rywalom i szukania wolnych przestrzeni. No zresztą w teorii bardzo podobny do Rodrigo, ale w praktyce to jednak Brazylijczykiem grało mi się lepiej, bo pomijając nieco niższe tempo, Rodrigo ma zdecydowanie lepsze strzały i nieco lepszy dribbling oraz podania, więc w wielu elementach gry spisywał się lepiej od Hiszpana, tak jak zdawało mi się, że De Jong spisywał się mimo wszystko lepiej od Patrycji, bowiem ona ma wiele umiejętności, ale jest niska, chuderlawa i słaba fizycznie, więc nadaje się głównie do rozgrywania i czasem pośle jakieś fajne podanie na dobieg dzięki swojemu stylowi gry, aczkolwiek ogólnie jak przyjdzie co do czego i trzeba zająć się defensywą, no jej wsparcie jest minimalne. Obok takiego Thurama za SBC, no wygląda delikatnie mówiąc słabo, no już nie będę wspominać o jej walce w powietrzu. Natomiast ogólnie mimo obecności Hiszpanki, ta ekipa jak na tak tani skład spisuje się całkiem przyzwoicie. Mieliśmy ostatnio restart sezonu i automatyczny spadek co najmniej o dwie dywizje, więc to nie jest ekipa, którą chciałbym obecnie grać na co dzień i walczyć nią o kolejny awans do elity, ale jeśli ktoś jest w jeszcze niższych dywizjach i gra bardziej for fun, nie ma przeciwwskazań, by nie spróbował zabawy tym składem, no bo jakby nie patrzeć, wszyscy zawodnicy w tej ekipie znaleźli się w niej, gdyż chętnie bawili się nimi inni gracze, a bawili się nimi, bo nie byli najgorsi lub też tak jak Mendy, Saliba czy Griezmann byli świetni, więc w tym przypadku można posłuchać opinii ogółu i zasugerować się tym, czym chętnie grają inni. To jest też ogólnie dobra ekipa dla graczy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z FC 25, kupili grę nieco później albo mają zamiar dopiero ją kupić. Dążenie do takiego składu na początek i zabawa nim no jest całkiem niezłym pomysłem, z tym, że co do tych nowych graczy, oni kupują grę co roku w listopadzie i grudniu po zapoznaniu się z opinią innych grających już osób. No a jak w tym roku ci gracze zapoznają się, w jakiej kondycji jest obecnie FC 25, to chyba raczej nie będą oni skłonni, by dołączyć do naszej społeczności. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!